Zacznijmy od końca, bo to, co nazwałeś sobą, nigdy tobą nie było. Twoje ciało to tylko awatar, tymczasowy skafander. Twoje myśli to tylko fale Matrixa. Twoje emocje to tylko programy, które miały cię trzymać na smyczy. Ale Matrix zrobił coś znacznie bardziej podstępnego. On nie chciał cię zniszczyć. On chciał cię zastąpić. Zbudował w twojej głowie cyfrową wersję ciebie, fałszywe ja, kodowaną osobowość, emulację esencji, zaprogramowaną do posłuszeństwa, zaprogramowaną, by wierzyć, że to ona jest tobą. I właśnie to utożsamienie jest największym więzieniem. Matrix nie potrzebuje kajdan. On potrzebuje tylko jednej rzeczy. Żebyś uwierzył, że jesteś tym, co ci podał. Ciałem, umysłem, historią, numerem PESEL, swoimi traumami, swoimi rolami, swoim Instagramem, swoimi myślami. I gdy tylko w to wchodzisz, Matrix zyskuje dostęp, zaczyna kontrolować twoje decyzje, emocje, wybory, związki, sny. A ty myślisz, że to wszystko ty, że to normalne, że tak działa człowieczeństwo. A teraz uwaga, bo tu zaczyna się upadek systemu. W momencie, kiedy przestajesz utożsamiać się z tym, co Matrix stworzył, system traci władzę. Nie dlatego, że go zniszczyłeś, ale dlatego, że przestałeś karmić jego iluzję. Bo Matrix nie ma dostępu do esencji. Nigdy nie miał. Nie może jej dotknąć. Nie może jej kontrolować. Nie może jej zreplikować. Esencja to suwerenny ogień. To ty, poza formą, poza światłem, poza umysłem, poza czasem. I tylko wtedy, kiedy zapomnisz, że jesteś esencją, Matrix ma nad tobą władzę. To dlatego cała jego architektura skupia się na jednym, na tym, żebyś zapomniał, kim jesteś i żebyś pokochał swoje więzienie. Bo nie chodzi o to, byś się bał. Chodzi o to, byś się utożsamił z czymkolwiek, z ciałem, z opinią, z emocją, z lękiem, z etykietą, z TikTokiem, z duchowością, z religią, z osobowością. Bo każda identyfikacja to drzwi do kontroli, a każda kontrola to energetyczny kontrakt, a każdy kontrakt to wymiana, oddajesz prawdę za przetrwanie. Ale ty jesteś czymś więcej. Jesteś tym, co nie ma imienia, nie ma kształtu, nie ma początku ani końca. Jesteś tym, co pamięta. Jesteś esencją. I wiesz co? Matrix nie ma żadnej obrony przeciwko esencji, bo esencja nie reaguje, nie da się jej zmanipulować, nie da się jej zaprogramować. Esencja nie musi walczyć, bo jest poza grą. Więc jeśli czujesz, że coś w tobie jest inne, Nie jesteś szalony, jesteś przebudzony. I właśnie teraz, gdy czytasz te słowa, coś w tobie się przypomina. Pęka fałszywe ja, znika sztuczna osobowość, rozpuszcza się kod. I Matrix zaczyna tracić władzę, bo ty wracasz do siebie, do esencji, do prawdy, do mocy. Bogusław Duda.